Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku uruchomi kolejny nabór do konkursu Automatyzacja i robotyzacja w M Ś P w ramach Funduszy Europejskich dla Polski Wschodniej. Program ten jest skierowany do mikro, małych i średnich przedsiębiorstw działających w województwach Polski Wschodniej, czyli województwa lubelskiego, podkarpackiego, podlaskiego, świętokrzyskiego, warmińsko-mazurskiego oraz części mazowieckiego z wyłączeniem Warszawy i okolic. Celem programu jest wspieranie firm w transformacji w kierunku przemysłu cztery zero poprzez automatyzację i robotyzację procesów produkcyjnych. Jest to doskonała okazja do zwiększenia efektywności swej produkcji dzięki wdrożeniu nowych technologii do własnej działalności. Na ten cel P A R P planuje przeznaczyć sto milionów złotych w ramach alokacji konkursu. Przedsiębiorcy mogą uzyskać dofinansowanie nawet do osiemdziesięciu pięciu procent kosztów kwalifikowanych, obejmujących między innymi audyty technologiczne, opracowanie mapy drogowej transformacji oraz wdrożenie działań związanych z automatyzacją i robotyzacją. Minimalna wartość kosztów kwalifikowanych projektów wynosi dwieście tysięcy złotych, a maksymalna kwota dofinansowania to trzy miliony złotych. Zgodnie z obecnym harmonogramem wnioski można składać od dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku do dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Warto jednak przygotować się do konkursu już wcześniej, aby zwiększyć szansę na uzyskanie dofinansowania.